Oto pancerny smartband, którego wytrzymałość sprawdzono według standardów wojskowych. Oto Kospet Tank X2 Ultra. Przetestujmy go! Ta opaska fitness jest całkowicie odporna na wodę, a do jej środka nie dostanie się żaden pył. Nie są jej straszne również gwałtowne zmiany ciśnienia oraz temperatury. Kospet ma aż 170 różnych trybów sportowych. Ja najwięcej korzystałem z biegania i wspinaczek górskich. Opaska ma też wbudowany wysokościomierz oraz kompas. Bardzo przydatny jest również dwuzakresowy GPS, dzięki któremu pomiary treningowe są precyzyjne. Nie zabrakło oczywiście funkcji liczenia kroków, mierzenia pulsu i ciśnienia, sprawdzania poziomu tlenu we krwi oraz wielu innych. Dzięki temu wszystkiemu nasze treningi mogą być jeszcze bardziej efektywne, a liczba spalonych kalorii większa. Tarcz do wyboru jest ponad 100. Podsumowanie wszystkich naszych parametrów i treningów znajdziemy w intuicyjnej aplikacji na telefon. Cena 549 zł. Polecam!